Elo widzowie! Dzisiaj, dzisiaj jest ze mną Martynka Cytrynka.
Elo, skibidi toilety. Ja, mnie nie było, bo, bo mi się nie chciało nagrywać, ale już jestem, bo mi się chce nagle.
No, to jest wielki powrót.
Od, od, e, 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 siły mi przyleciały.
Tak. E, dobra, dzisiaj reagujemy na straszną historyjeczkę świąteczną.
Z nieba.
Niech będzie świąteczna. Dobra, musimy, musimy wybrać.
Ski.
Widzowie,
<clears throat> Elo, elo.
mamy wybrane. Mikołaj kazał mi robić straszne rzeczy. Jakie?
Oh no.
To się dowiemy.
Straszne.
Ty, ty.
Ty, ty, tum, tym.
Ty, ty, ty.
O.
Prezent od Mikołaja, ale dramatyczny tytuł.
No ale weź to zrób, że tak.
Pracuję jako rzeźbiarz.
A no tak.
Jestem profesjonal youtuber.
Święta to mój ulubiony czas w roku.
No ja też lubię święta.
Ja, ja też lubię święta.
Bo prezent proszę i...
Mam prezent. Mam prezent. Hello!
No, ma dostała psa i takiego grubego kotturka. E, ogólnie i lubię też...
Dostałam squishy baterii z TikToka.
Wiem, że was to nie interesuje, ale okej.
Wykonałem rzeźbę Rudolfa i świętego Mikołaja, które obecnie znajdują się w moim ogrodzie.
Butter w sensie masło. No super.
Co roku
Ten Mikołaj się na nas patrzy, jakbyśmy mu Rudolfa u- utopili.
Pewnie tak zrobiliśmy.
Ten Mikołaj tak, tak się lampi, jakby miał downa. Tak.
proszę Mikołaja o prezenty, klękając przed rzeźbą gigantycznej skarpety w moim salonie.
Czemu ona jest taka duża? Ja się boję gigantycznych skarpet.
Ale stamtąd wyskoczy Rudolf.
Wow. Ale wzruszająca historia.
Święty Mikołaju, staram się być dobrym człowiekiem.
<laughs> Ej, ale przykro mi, że się skończył odcinek, bo go zapowiedzieliśmy.
Proszę, daj mi
Do widzenia.
w te święta coś naprawdę drogiego.
Spoiler.
Gdy byłem dzieckiem,
Creepy wygląda.
Ale przecież jak on przecież ma tutaj te coś innego. Tu ja pierdo... <clears throat> No te włosy tutaj ma inne niż broda.
Gdzie? Ej, Norel. Ale...
Co za oszukaniec, kurde z dupy.
mój ojciec co roku przebierał się za Mikołaja i dawał mi wspaniałe prezenty.
No właśnie, widzicie, mówiłam.
Głównie dlatego
Ojciec.
<laughs> Ojciec przebierał się.
święta kojarzą mi się tak dobrze.
Cicho bądź.
Mimo że mieszkam sam, a mój ojciec zmarł wiele lat temu, wciąż lubię to święto. Mogę znów poczuć
Też lubię to święto. Mimo że moja mama i tata żyje.
się jak dziecko. Wciąż prosiłem w myślach Mikołaja o cudowny prezent, jednocześnie zdając sobie sprawę, że rzeźba następnego ranka będzie pusta. Nikt nie da mi żadnego prezentu. Z tą myślą poszedłem spać w wigilijną noc.
<clears throat> Lubię skibidi toilety. Cicho.
No ale przecież masz chyba, ba... A nie, bo jak rodzice mu umarli, to pewnie babka też.
To zrób swoją rodzinę. Pff, wow.
Ale na pewno masz jakąś siostrę czy brata.
Lol. Którzy mają swoją rodzinę i nie są tacymi. No. Ale w ogóle ile on ma lat? Po gębie.
Mm.
dwadzieścia pięć.
Nie?
Kości mi.
dziewiętnaście!
Nie wydaje mi się. Nie wygląda.
No ale mi się wydaje.
A mi się nie wydaje.
O kuźwa, gdzie są moje okulary? <laughs>
<laughs> Widzowie, napiszcie w komentarzach, ile on ma lat, bo mi wygląda, jakby zaraz mu kości się połamały, plecy mu się za, żeby zaraz połamały.
Nie, nie.
Tak.
Ja mam dziewięć. Znaczy, co?
<laughs>
<laughs> Ja mam dziewięć i mnie tak bolą plecy, że, że ledwo tu siedzę.
No.
Ja.
Gdy wstałem rano, byłem kompletnie zdezorientowany, widząc w moim salonie mnóstwo banknotów.
O, możesz mi pożyczyć.
Zacząłem
Ja przyjmę.
Mi też.
Ale nie, ty nie, bo ty nie komentujesz, cicho bądź.
E, no właśnie, jak ci się coś nie pa... Jak to, jak tobie coś nie pasi, to możesz nam oddać.
Właśnie, ale nie tylko mi, bo ja potrzebuję najbardziej.
Ja.
Nie ja.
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 Ja mam dług do spłacenia.
A ja ma, a ja muszę opłacać moje leczenie.
Aha.
przecierać oczy, myśląc, że to sen, jednak tak nie było.
No właśnie, lol. No to czego, to, to, czego ty się marzysz, kurde?
Czego, czego ty narzekasz? No bierz ten cały wór z hajsem, sprzedaj ich dom i se kup nowy. Buu, big brain time.
W moim salonie naprawdę było mnóstwo prawdziwych banknotów.
Ej, dobra, czekaj, widzowie!
<laughs> Telefon.
Początkowo pomyślałem, że to jakiś
Dobra, ale czekajcie, musicie mi napisać w komentarzach, bo to będzie najważniejsze pytanie w historii świata YouTube'a i wszystkiego czegoś innego. <coughs> Czy lubicie Skibidi Toilety?
Nie wiem.
Musicie mi napisać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa tej, tego odpowiedzi, tej odpowiedzi.
głupi żart, ale kto mógłby mi go zrobić?
No ej, spierdzielaj! No cicho. To się kawy bombiaj.
Minęło parę dobrych minut, zanim wróciłem myślami na ziemię.
Nie możesz. Nie możesz!
Wtedy zauważyłem, że coś wystaje z wnętrza mojej rzeźby.
Cicho.
Oh no. To
Powoli i
Hajs.
jest drugie, to jest worek, lol.
niepewnie podszedłem do niej i wtedy zauważyłem ogromny żółty worek.
O kuźwa!
Powoli
O kuźwa! Ke... Mikołaj zostawił ci konfiturki.
Wow!
Mikołaj zostawił ci w worku konfiturki z dżemem malinowym.
Nie, nie lubię dżemu malinowego, wolę truskawkowy.
Traciłaś mnie.
Albo wiśniowy.
O, to się...
go otworzyłem, a to, co zobaczyłem w środku, odebrało mi mowę.
To jeszcze, to jeszcze ujdzie.
Mikołaj.
Znajdowało się w nim ciało kobiety.
I pewnie jeszcze podpis Merry Christmas, my friend.
Nie, Last Christmas.
Merry Christmas.
Czyli ostatnie święta.
A, last Christmas. Last Christmas, I gave you my giat.
Wolę, ja znam tekst tej piosenki, bo jak jest Last Christmas, czyli ostatnie święta, Last Christmas I gave you my heart, to e, w ostatnie święta oddałem ci moje serce.
Ostatnie święta, oddałem ci twoje serce.
Moje serce!
A dobra, wal się.
Weź zrób coś.
Zauważyłem przyczepioną do kobiety karteczkę z jakąś wiadomością.
Nie mogę przetrzeć.
Brzmiała ona tak. Wesołych świąt.
Last Christmas.
Oto twój prezent od
Mówiłem! M- mówiłem, wesołych świąt!
No chyba ostatnich świąt.
No, no,
Ciało kobiety!
Debil.
no, patrz.
Zauważyłem przyczepioną do kobiety karteczkę z jakąś wiadomością.
Nie do kobiety, tylko do worka.
Cicho.
Brzmiała ona tak. Wesołych świąt! Oto twój prezent od świętego Mikołaja.
Widzisz? Ja bym się ucieszył, sprzedałbym za... Sprzedałbym na dark webie jej organy. Znaczy co? Nie, ja nic nie mówiłem.
No, tak. Ale to byłby dobry ten.
Ponad pięć milionów w
Bo to by było legalne, bo to ktoś ci dał to ciało.
No rel. A nie, ty sam je wziąłeś.
Znaczy się nie bierzcie przykładu z tego, bo ja jestem głupia i po prostu tak mówię, ale to nieprawda. Znaczy to jest legalne w moim przypadku, ale...
A w waszym przypadku przyjedzie po was nie policja?
Policja. Dla policji, ja o, porkodilo.
Nie. Dobra, zamknij się.
gotówce. Są twoje, jeśli tylko pozbędziesz się dla mnie tego ciała. Czyż nie jest to wspaniały prezent za taką drobnostkę? Takie prezenty dostają wyłącznie grzeczne dzieci.
On... Co? No mój mikrofon. E, grzeczne dzieci powiada, dostałem ciało i wór hajsu.
No. To ja też jestem, to ja jestem niegrzecznym dzieckiem, bo ja dostałam tylko ileś tam złotych.
Tak mówi się grzeczne dzieci pierwsze.
Ale to tylko
Zacząłem panikować. Nie byłem w stanie zebrać w swojej głowie najprostszej myśli. Jednocześnie nie mogłem oderwać wzroku od ogromnej ilości gotówki leżącej w moim salonie.
Epicka gra akcji online War
O kuźwa.
Je!
Thunder rozwija codzienną nudę w drobny mak, gdy
Picka gra!
Przed oczami pojawiały się rzeczy, o których zawsze marzyłem.
Jesteśmy.
Sportowe
To jak ci, chcesz ten... Oj, oj, oj. To jak chcesz ten hajs, to go po prostu weź, sprzedaj dom i spiernicz tam, gdzie pieprz rośnie.
Siwo.
samochody, luksusowe jachty
Ej, dobra, ej, czekaj. Znowu ważne pytanie. Lubicie barszcz? Bo ja lubię barszcz z uszkami.
A ja lubię, a ja nie lubię.
Nie wiem, jak oni są. Ej, dobra, pozwólmy powiedzieć coś Tosieki. Tosieka, lubisz barszcz?
Średnio lubię.
Czyli...
Czyli lubisz, czy nie lubisz?
Czyli nie lubi.
No, trochę lubię, trochę nie lubię.
No, czyli nie lubi.
i piękne wille.
No, czyli średnio.
Rwąc sobie włosy z głowy, zadawałem sobie pytanie, jak miałbym się niby pozbyć tego ciała?
Do piwnicy i sprzedaj dom!
Wydawało mi się, że nie jestem w stanie tego zrobić.
Ale nie, bo to nie... No dobra.
Zawsze byłem dobrym człowiekiem i brzydziły mnie takie wstrętne czyny. Miałem wrażenie, że mój mózg zaraz eksploduje.
Trudno.
Spojrzałem w sufit i powiedziałem: Boże, dlaczego wystawiasz mnie na tak trudną próbę w tak wspaniały dzień? Myślałem jeszcze przez chwilę, aż w końcu wziąłem do ręki telefon
Chwila, jaki jest numer na policję? dziewięć jeden jeden czy dziewięć dziewięć siedem?
dziewięć dziewięć siedem.
To czemu to jest dziewięć jeden jeden?
Nie wiem.
Z Ameryka...
No bo to jest Ameryka.
American fast food, co?
W, in, w innych krajach jest dziewięć dziewięć jeden. Nie, dziewięć jeden jeden.
Dobra, nieważne.
Nie wiem.
I zacząłem wybierać numer alarmowy.
Chyba coś takiego.
Zanim jednak zdążyłem wykonać połączenie, ktoś zadzwonił do mnie z nieznanego mi numeru. Gdy odebrałem, usłyszałem głos starszego mężczyzny. Wesołych świąt. Czy podobał ci się prezent? Wykrzyczałem, ty morderco! To ty jesteś mordercą, który zabił tę niewinną kobietę. Zacząłem krzyczeć, żeby przestał kłamać, jednak ten kontynuował. Dałem ci tylko to, o co mnie prosiłeś. Jeśli mi odmówisz, skończysz dokładnie tak samo, jak ta biedna kobieta. Rozumiesz?
Ale co on ma zrobić niby?
No poczekajcie, bo ja czegoś, bo ja widzowie czegoś nie zrozumiałem.
Mikołaj nie byłby w stanie
Przewinę trochę.
Ale nie no, ale co on ma zrobić? Jaką prośbę? O co chodzi?
Nie wiem, zobaczmy jeszcze raz.
Dałem ci tylko to, o co mnie prosiłeś. Jeśli mi odmówisz, skończysz dokładnie tak samo,
A, że odmówisz ciało.
A, odm- ale odmówisz schowania ciała?
<clears throat> Nie odmówisz wzięcia ciała.
Aha. No to weź je, to ciało na śmietnik.
jak ta biedna kobieta.
Ta, bo on nie będzie tego widział.
Rozumiesz? Mikołaj nie byłby w stanie wejść do mojego domu.
Nawet nie cipa do tego ciała.
Ja nawet nie mam komina. Myślisz, że się ciebie boję? W tym samym momencie rozległ się dzwonek do drzwi.
Toalet goni mnie.
Z niedowierzaniem spojrzałem w interkom.
O kurde.
Przed drzwiami stał mężczyzna przebrany za Mikołaja, a po chwili powiedział: Mikołaj może wejść do każdego domu.
Wow.
Mam to w dół. Nie może wejść do każdego, bo do mojego nie wejdziesz. Czemu, czemu był dzwonek do drzwi? Nie no, żartuję.
To było kaszlnięcie mojej mamy, lol.
Dobra, nieważne. Oglądajmy tą dziwną historyjkę.
Nawet twojego. Nagle usłyszałem odgłos otwieranego w drzwiach zamka.
Ile to będzie jeszcze trwało? Ja pierdzielę.
Moje serce biło jak szalone, a ja w
Pięć minut.
Bro, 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 co stoi zamiast uciekać.
Ale ja nie wiem, czemu oni tak robią w tych historyjkach.
Patrzcie, jest, jest horror, nie?
Eee!
A tam, a tam słychać hałas i mówi, rozdzielmy się i zobaczmy.
No. Ja wczoraj oglądałam taki horror trzynaście dni do wakacji.
Najgorsze.
On był straszny. Nie, nie po, no ci polecam, jak macie trzynaście, szesnaście lat, bo on jest od szesnastu. Ja nie mam szesnastu, ale obejrzałam, bo mogę. E, znaczy, jest, był straszny, więc jeśli lubicie takie horrory, to polecam. trzynaście dni do wakacji jest na Netflixie.
Dobra, nie sponsoruj, nie sponsoruj!
Cicho bądź, cicho, cicho, cicho! Ja nie sponsoruję, tylko polecam.
Mhm.
I, i tam też było takie coś, że...
Nie płacą nam.
No i co z tego?
No, powinni zapłacić.
Z YouTube'a też nam nie płacą i co?
Ty, no, no dobra, nieważne.
No i właśnie ten, no i tam był taki morderca, który się wkradł do domu i to nieważne. I właśnie oni zamiast uciekać z tego domu, znaczy się, znaczy, na, bo on był, dobra, nieważne.
A dobra, koniec tego pitolenia.
bezruchu wpatrywałem się w otwierające się drzwi.
Znaczy byli zamknięci w tym domu, więc nie mogli uciekać w sumie.
Gdy te delikatnie się otworzyły, ujrzałem machającą
No siema.
Sraczka, pierdaczka.
mi zakrwawioną dłoń. W panice zapytałem, czego ty do cholery ode mnie chcesz?
O nie.
To jest nasz sekret, którego nikomu
Skibidi toileta.
Mikołaju, rozlała ci się konfiturka.
Mikołaju, podrap mnie po jaju.
<laughs> Dobra, nieważne.
nie możesz wyjawić. Jesteś grzecznym chłopcem i wiem, że świetnie wykonasz pracę, którą ci zleciłem.
Ja jestem bardzo grzeczna.
Pamiętaj, że Mikołaj zawsze ma na ciebie oko.
On ma okularki do pływania, o co chodzi.
<laughs> Po chwili drzwi się zamknęły, a Mikołaj zniknął. Padłem na kolana i zacząłem płakać.
Ale masz hajs.
No.
Zadawałem sobie pytanie, dlaczego to spotkało akurat mnie. W końcu uświadomiłem sobie, że nie mam wyboru i muszę to zrobić. Byłem młody i nie chciałem skończyć w więzieniu, a jednocześnie bałem się, że skończę jak ta kobieta. Najpierw postanowiłem sprawdzić, czy banknoty nie są fałszywe. Wziąłem kilka z nich i poszedłem do
Tak, zaniosłeś to do, <clears throat> do, do banku z zakrwawione pieniądze. Bardzo mądre, wiesz?
Real.
Zamiast przetrzeć jakąś chusteczką, to kurde nie wiem.
No i tam dziwne jest.
banku, gdzie okazało się, że banknoty są prawdziwe.
Nie.
Przez długi czas zastanawiałem się, co zrobić z ciałem. W końcu mnie oświeciło i wpadłem na naprawdę doskonały pomysł.
Rudolf.
Zacząłem rzeźbić ogromną, złotą rzeźbę świętego Mikołaja. Gdy ta była prawie gotowa, schowałem ciało w środku. Rzeźba była dla mnie symbolem piękna i tajemnicy. Po pewnym czasie całe sąsiedztwo przychodziło pod mój dom, aby podziwiać rzeźbę.
Ale mądre.
Wszyscy byli zachwyceni, a ludzie zaczęli przylatywać z odległych zakątków kraju, aby tylko ją zobaczyć.
Ta, jasne.
Zostałem sławny, a ludzie mówili mi, że rzeźba wygląda jak żywa. Raz ktoś powiedział mi: nie mogę uwierzyć, że stworzyłeś coś tak pięknego. Chyba sprzedałeś duszę diabłu za tak wielki talent. Zacząłem w pełni korzystać z życia.
<laughs>
Mieszkałem w pięciogwiazdkowych hotelach, jadłem drogie jedzenie, miałem luksusowe ubrania.
Okej.
Kto pytał?
A no tak, muszę, musimy to skomentować, żeby mieć jakiś content.
Ale hajsu i tak nie mamy z tego.
No hajsu nie mamy, z pasji to robimy.
Tak.
Wcale nie dla hajsu.
Jeździłem sportowymi
No ale i tak nic nie dostaniemy, ale ja lubię nagrywać na YouTube. Będzie mi dawać cicho bądź.
Pasji.
Kurde, kup.
autami i praktycznie codziennie imprezowałem. Wszyscy myśleli, że
Wyobraźcie sobie, że ten dziad jest na imprezie, a tam Mikołaj.
Zadyga!
A ten dzia... Wyobraźcie sobie, że ten...
Jak babsztyl i dziadyga.
Że ten babsztyl e, jest na imprezie.
<laughs>
O Jezu, zamknij zabawkę!
Dziadyga! <laughs>
Że, że ten dziadyga jest na imprezie i widzi tego Mikołaja i on mówi ho, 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 na balet.
Ho, ho, ho.
Na balety, łuc, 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 na balety, no i taka impreza będzie. I...
Ej, ty mnie słuchasz?
A,
Dorobiłem się na moich rzeźbach, jednak nikt nie znał nieprzyjemnej prawdy.
Na balety Mikołaj idzie.
Często miałem wrażenie, że ktoś mnie obserwuje, jednak starałem się tym nie przejmować i
O, pan Mikołaj ma podgląd.
No bo cię obserwuję.
Ho, ho, ho!
Pan Mikołaj ma podgląd i pije drineczka i zapierdziela w
Właśnie.
Last Christmas.
klapeczkach. Do ciebie.
Ho, ho, ho.
Cicho bądź.
oddawałem się w pełni przyjemnościom.
Oj, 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 nie, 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 nie sponsorujemy.
Adventure Avitis. No sponsoring.
Po roku, w kolejne święta mój telefon zadzwonił.
X,
X, X, X,
Ponownie usłyszałem
X, X, X,
X, X, X.
głos starszego mężczyzny.
X, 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 X.
Ta rzeźba jest naprawdę wspaniała.
Ej.
<laughs>
Jak w ogóle udało ci się wsadzić tam ciało? Genialne. Naprawdę mi zaimponowałeś.
Miki, Miki, baloniki.
Powinniśmy rozbić całą współpracę.
Czemu on ma okularki do pływania? No o co chodzi mu?
No bo nie ma oczu, Deklu!
Miki, Miki, baloniki.
Aha.
<laughs> Pewnie.
Ale to może zwykłe okulary nosić.
No właśnie.
A tam cicho.
Miki.
Riki, tiki, narkotyki.
Utkaj się na mnie zaraz.
<laughs>
Od tego czasu będę ci płacił milion za każde ciało. Co o tym myślisz? Moja ręka się trzęsła, jednak tym razem powodem nie był strach,
A ja bym przyjęła tą propozycję o pracę.
Ja też.
a
Też.
Fajnie by było.
ekscytacja. Bez zastanowienia odpowiedziałem, pewnie poradzę sobie z tym.
Lol.
Tylko ty.
Ten, śmiejąc się, odpowiedział: Ho, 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 ho. Więc od teraz jesteśmy po tej samej stronie.
Ho, ho, ho. Magnes.
Następnego dnia w salonie znalazłem worek z kolejnymi zwłokami. Jaką rzeźbę powinienem stworzyć tym razem?
Rudolfa se. O Jezu, co to za mina. Wyglądasz jak taki z Gangnam Style.
On wygląda
Momo!
No, ej, to troszkę prawda.
Te, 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 te.
I potem się tak uśmiecha, tak i tak robi.
Nie jemu.
Działa język.
Sorry, mam odklejkę.
Pomyślałem.
Dobra, to się wypierda.
Uderzyłem się w twarz, gdy tylko zorientowałem się, co ja tak naprawdę robię. Wiedziałem, że robię źle, ale po prostu nie mogłem się powstrzymać. Zostałem potworem. Ponownie stworzyłem wspaniałą rzeźbę i ukryłem ciało w środku.
W prezencie.
Tym razem stworzyłem klęczącą kobietę z prezentem, której wygląd odwzorowywał kobietę będącą w środku.
Pewnie. I znowu ci sami ludzie z tą samą pozą i bez oczu.
Ponownie
Podejrzane.
Jak to bez oczu?
wszyscy zachwycali się rzeźbą, a niektórzy pytali mnie, na kim wzorowałeś się, tworząc tą wspaniałą rzeźbę?
No może też okularki nosić.
Chciałbym zobaczyć tę kobietę osobiście. Zazwyczaj wywalałem takie osoby ze swojego ogródka. Dalej kontynuowałem swoje wygodne życie. Byłem szczęśliwy i spełniałem swoje wszystkie marzenia. Wszyscy mnie podziwiali i chwalili.
Pobieszę.
Mikołaj naprawdę mnie posłuchał i dał mi najwspanialszy prezent na świecie.
Są oczywiście takie dni, kiedy martwię się, że ktoś odkryje prawdę, jednak staram się zbyt często o tym nie myśleć.
Daj mi patrzeć, kochany.
W końcu kto i z jakiego powodu mógłby w ogóle wpaść na pomysł, że w środku znajdują się prawdziwe ciała? Przestałem już prosić Mikołaja co roku o prezent, gdyż doskonale wiedziałem, co dostanę. Wy również uważajcie, czego sobie życzycie.
Ciało.
Może zdarzyć się tak, że Mikołaj naprawdę wysłucha waszych próśb. Ho, ho, ho! Wesołych świąt!
Dziękuję. Nawzajem.
Jak niby ma mi przynieść ciało, skoro ja chcę pluszaka Douglasa? Border Collie.
Ej, klaun w- wybrał mnie jako swoją ofiarę. Robimy?
Dobra, elo!
Dobra, widzowie, pa!
Ba! Skibidi toilety. Trzymajcie się.